O kurde, nic tu nie widzę. Co to jest? Światło to jest. Eee... Eee... Co ja mam tu zrobić? Halo, halo, to znowu ja z tej strony. Witam was w kolejnym odcinku z gry Scrap Mechanic. No i słuchajcie, dzisiaj zrobimy sobie kolejną mapeczkę z podnośnika. I to jest śmieszna mapka dla Mośka T V, zrobiona przez Poczek G T A Robot. E, to jest druga mapeczka zrobiona przez, yy, przez niego. I patrzcie, tu się... Ale dziwnie, nie? Bo wysokość jest taka sama wszędzie, a blokuje się, nie? Śmiesznie, śmiesznie. Eee, tam będzie koniec chyba. Tam chyba będzie koniec, mi się wydaje. O nie. Dobra, mapeczkę mamy przyspawaną. Co to? Co to za hałas? Dobra, słuchajcie, zanim zaczniemy, yy, włączę timer, bo zazwyczaj zapominam, kurde, a, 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 a w sumie spoko jest yy, z timerem, moim zdaniem. Więc yy, uruchomię sobie timer szybciutko. Um, Okej. No i możemy zaczynać. Czekajcie, nie mam... Yy... Dobra, w sumie bloczek sobie mogę jakiś zostawić. To na pewno mi nie będzie potrzebne. Podnośnik. No, zostawię. Spawarkę też zostawię. Eee, nie napisałeś, e, jakich narzędzi mam używać, co mam zrobić i tak dalej, więc e, no. Eee, na razie będę używał tylko młotka, ewentualnie mam w razie czego karabinek przy sobie. No i pierwsze pomieszczenie, no to oczywiście przyciski. Nie ma tych przycisków bardzo dużo, więc w sumie nie jest źle. Chociaż szczerze mówiąc wolałbym, żebyście ukryli gdzieś przycisk, niż żebyście robili sto tysięcy przycisków, nie? Ale wiecie co, ja tam nie narzekam, bo to są wasze pomysły i ja szanuję wasze pomysły, więc róbcie co chcecie, róbcie jak chcecie. No i nie bójcie się pożyczać od siebie pomysłów, nie? Bo ja już sporo mapeczek zrobiłem. Kurde, i zobaczcie, to będzie ostatni przycisk pewnie, kurde, który wcisnę, nie? Chyba że... Chyba że gdzieś tu jeszcze jest przycisk, nie? No patrz. No patrz, no.
Oszukał mnie. Serio, to był ten przycisk? A mogłem zacząć od tego rogu, nie? A mogłem zacząć od tego rogu. Dobra, i tutaj mamy parkoura. <laughs> eee, dobra, lecimy. Cyk, cyk, cyk. Uuu, tam można wpaść? Nie, tu jest checkpoint. Można sobie otworzyć checkpointa. No to sobie otwieramy. Ej, ja słyszę chyba jakieś roboty. Co to kurde tak tupta dziwnie? Okej, dobra, mamy to otwarte. Okej, tu będzie pewnie ukryty przycisk. Mamy krowę. Dziwną krowę z dziwnym ogonem. Tu jest przycisk ukryty. Aha, i to się zaczęło kręcić. To, to chyba nie był ten przycisk, którego musimy znaleźć. Eee, dobra, tutaj jest przycisk ukryty na sto procent. Dobra. Co tu się dzieje? Eee, czy ja tutaj mam wybudować samochód? Czy co ja mam tu zrobić? Nic z tego nie rozumiem. Chyba mam samochód wybudować, czy nie? Kurde, no pojęcia nie mam, no. Pojęcia nie mam, co ja mam tu zrobić. No nic, no to wybuduję pojazd, no słuchajcie, no wybuduję szybko pojazd. Eee, wezmę jakieś bloczki. Chociaż tutaj jest karton, może karton? Dobra, wybuduję z kartonu, co ja tam będę, kurde. Eee, duże kółka, koło, duże kółko, silnik spalinowy i fotel kierowcy. Eee, najlepszy, dobra. Eee, no i wybudujemy jakiś śmieszny pojazd na szybko. A, zapomniałem jeszcze o łożyskach. W sumie to jeszcze są tutaj amortyzatorki, więc użyjmy małych amortyzatorków. Czemu nie? <clears throat> Czemu nie? Chociaż kurde zastanawiam się, bo teraz będzie strasznie wysoki ten samochód. Zrobimy inaczej. Okej, mamy naszego monster trucka. Silniczek wsadzimy tu. A, no i muszę to wszystko podłączyć teraz, więc potrzebuję mieć łącznik. E, zrobimy tak, żebym nie zaglądał za bardzo, co się dzieje na, na drugim końcu mapki, żebym przypadkiem czegoś nie zobaczył. Aczkolwiek nawet jeśli, wydaje mi się, że nawet jeśli bym coś zobaczył, to i tak nie wiedziałbym, co to jest, nie? E, chodzi mi o przyciski i tak dalej, i tak dalej. Dobra, mamy to podłączone, mamy ten, mamy wszystko, może tyle mocy aż nie potrzebuję. E, tylko najgorsze jest to, że uruchomiłem sobie tą pułapkę i podnośnik sobie zostawiłem na drodze. Ale jak przejadę tu znowu, To się zatrzymie, no właśnie, no właśnie. I przejedziemy sobie, zaparkujemy tutaj. A, i zobaczcie, widzicie, ten samochód chyba muszę wykorzystać do tego, żeby tutaj przeskoczyć. Tak mi się wydaje. Hop. No i pięknie. Fajnie to wygląda. Te, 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 te ścianki tu. Fajnie to wygląda, ale nie rozumiem, o co tu chodzi. Bramka numer jeden. O, to nie to. Bramka numer dwa. Okej. Bramka numer trzy. Okej. O kurde. Kurde, wydaje mi się, że to są jakieś wskazówki, ale kompletnie nic mi to nie mówi, więc... O ja pierdziu. Znowu przyciski, znowu przyciski, znowu trzeba klikać, znowu kurde, nie wiadomo gdzie to jest, jak zawsze. I pewnie znając moje szczęście, znowu będzie taka sama sytuacja jak wcześniej, że ostatni przycisk, który wcisnę, znaczy może nie ostatni, ostatni, ale pewnie jeden z ostatnich przycisków, które wcisnę, będzie tym przyciskiem właściwym. No zobaczymy, no zobaczymy. Może za chwilkę mi się to otworzy. Może w pierwszej kolejności wcisnę wszystkie przyciski na ścianach? Chociaż może on... Może on tak myślał, że ja tak zrobię i powinienem może zacząć od sufitu? No nie wiem. Ciśniemy te przyciski wszystkie najpierw. No nieważne, i tak pewnie bym wcisnął wszystkie i tak, nawet jakby mi się drzwi otworzyły, chociaż w sumie może nie muszę. Kurde, ja już sam nie wiem. Ja już, kurde, sam nie wiem. Słuchajcie, w sumie jak wciskam przyciski, to yy, mogę was yy, poinformować. Jeśli ktoś z was... O, otworzyły mi się już drzwi. I to koniec już jest. To już jest koniec. I nie ma już nic. Nie wiem, co to, yy, ale spoko. E, w takim razie, jeśli ktoś chciałby z was zrobić dla mnie mapeczkę, to serdecznie was zapraszam na Discorda. E, na Discordzie są podane wszystkie informacje odnośnie tego, e, jak zrobić mapeczkę, gdzie ją wysłać, jak ją wysłać i tak dalej, i tak dalej. E, także serdecznie was zapraszam. <clears throat> A tymczasem, słuchajcie, no to chyba będziemy musieli zrobić sobie jeszcze jedną mapeczkę.
Chwilunia, to musimy usunąć. Okej, dobra, mamy kolejną mapeczkę. Mapa Dal Mosiak T V, czytaj opis. E, opis już tam mniej więcej przeczytałem. Jeśli czegoś nie będę wiedział, to wrócę do opisu, także spoko, fajnie, że jest opis. E, z tego co wiem, mogę używać karabinku, mogę używać młotka i mogę używać kalkulatora, bo jest tutaj jakieś liczenie, więc nie będę musiał liczyć w pamięci, tylko mogę e, liczyć kalkulatorem. <laughs> Także, także spoko. E, gdzie jest wejście do tej mapki? Tu? Na to wygląda, słuchajcie, że to jest wejście. A, kurde, podnośnik sobie wyrzuciłem. E, podnośnik. Cyk. Oho, już tam się coś dzieje. Jeszcze spawarkę przecież muszę wyciągnąć i kawałek jakiegoś materiału. Dobra. Okej. Strasznie coś hałasuje i tutaj mamy do wrzucenia kaczuszki. Okej, dobra. Kaczki na kartonie. No ja tak mówiłem, że, te, że ten karton musi być. No ja się spodziewałem, słuchajcie, tego, że te kaczki będą spadać, jak będę niszczył karton. No ale trudno, no to jest moim zdaniem... O, dobra, chyba wpadło. Nie, gdzie to wpadło? Co się tu stało? Strasznie hałasuje tam coś w drugim pomieszczeniu. Kurde, spadają mi te kaczki, ale nie szkodzi. I tak bym pewnie nie trafił, nie? O kurde. Jakim cudem ona nie poleciała w ogóle? Dobra, wiecie co? Ja zniszczę cały ten karton. I patrzcie, niektóre się odbijają, jakby były piłeczką ping-pongową, a niektóre jakieś takie dziwne są. Zostają na tym, nie? Dobra. Wow! Dobra. A, timera nie zresetowałem, czekajcie, dobra, yy, to czekajcie, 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 czekajcie. Kurde, bo zapomniałem o timerze, timerze zapomniałem. Eee, w ogóle, czemu się te kaczki obracają? Nieważne. E, w każdym razie e, nie pamiętam <laughs> dokładnie, ile na tamtą poprzednią mapkę potrzebowałem, ale chyba dziesięć minut, tak mi się wydaje. dziesięć minut i, i był koniec mapki. Więc teraz e, policzymy sobie, ile na tą potrzebuję mapeczkę czasu. E, tylko wszystkie kaczuszki już mi pospadały. O, tam na drugą stronę sobie je przerzucę. Jakoś tak. Jakoś tak i... Co jest z tymi kaczkami? Czemu one nie chcą lecieć? O, i poleciała na zewnątrz. O, prawie, prawie, prawie. Ach. Dobra, mamy jedno. Pięknie. Prawie.
Hmm. Dobra, i mamy drugie. Okej, dobra, tu się drzwi otworzyły. Już myślałem, że mnie oszukałeś, nie? Dobra. To jest teraz labirynt, tak? Labirynt i musimy znaleźć w labiryncie trzy przyciski. No więc rozglądamy się. Co tu tak hałasuje? Kurde, no. Mamy przycisk. Mamy przycisk. A, to jest winda. Tutaj będziemy musieli przytrzymać ten, ten przycisk. Ale czekajcie, przecież miałem znaleźć trzy przyciski, nie dwa. A znalazłem tylko dwa, a winda już działała tak naprawdę. Idziemy sprawdzić to. O. Dobra, no teoretycznie tu wejdę, nie? Okej. A, bo to jest dalsza część labiryntu. Dobra, i tu mamy trzeci przycisk. Dobra. A? A? Co jest, kurde? Dobra, tu się drzwi otworzyły, zobaczcie. Jakże niby ja mam na to wskoczyć, co? Tutaj mamy jakie... jakiegoś parkoura znowu. Oj, oj, oj. A, i tu biję głową. Aha, bo tu biję głową w to, czyli muszę tak przy ściance? Nie, co, w co ja biję głową tu? Co tu? Co tu jest? O. Hm. Coś dziwnego. Hy! Co to się stało? Laga miałem chyba. Dobra, no ten parkour, wydaje mi się, że to trochę po- może potrwać, nie? Wydaje mi się, że to może potrwać. Co się dzieje? Co mnie zrzuciło stamtąd? Ktoś mnie popycha. No nie, no chyba sobie jaja robicie. Co jest grane? No nie, no to jest chyba z lodu zrobione. Ja się ześlizguję z tego, no przecież to jest... Nienormalne to jest, no. Dobra, mamy... Mamy... Nie wiem, co to jest.
A tam muszę się dostać chyba, nie? I tu chyba... Nie wiem, co to jest tu, ale może to być checkpoint, nie? Więc to jest spoko w sumie. Tutaj możemy sobie chyba... A, nie mogę się obrócić, patrzcie. A, nie, kurde, no nie namierzę tego przycisku. Dobra, wcisnąłem. Dobra. I... Przytrzymać przycisk. Do góry. I gotowe. Ja pierdzielę, nic tu nie widzę. O kurde, nic tu nie widzę. Co to jest? Światło to jest. Eee... Eee... Co ja mam tu zrobić? Przycisk mam chyba. No nie wejdę tam. Wcisnąłem coś. Dobra, drzwi się otworzyły. Ja pierdzielę, wychodzę stąd. Mhm. Dobra, hop, hop i hop. Czekajcie, co to jest? Eee, pięć do potęgi piątej podzielone przez dziesięć? I mam odpowiedzieć? Nie, czekajcie, co to kurde jest? Tak. Na to wygląda. Na to wygląda. I mamy odpowiedź, um, odpowiedź trzysta albo trzysta dwanaście i pół, nie? Na to wygląda. Czyli yy, to będzie albo trzy tysiące sto dwadzieścia pięć, albo trzy tysiące. Mhm. Mhm. No dobra, nie będę liczył w pamięci. Powiedziałeś, że mogę kalkulatora użyć, to sobie użyję kalkulatora, czemu nie? Dajcie mi momencik. Okej. Odpowiedź yy, to jest prawidłowa odpowiedź. Tak myślałem, słuchajcie, tak myślałem. Na pewno nie, nie tak... No niemożliwe by to było, żeby to było ee, trzy tysiące. E, w sensie pięć do potęgi piątej to na pewno nie jest trzy tysiące, nie? O to chodzi. Mm, ale dobra. O, mamy przycisk. Jeden przycisk. E, nie wiedziałem, że aż tyle labiryntów tu jest. Okej, okej, okej.
Okej, okej. Nie widzę żadnych przycisków. Nie widzę żadnych przycisków więcej. Idziemy korytarzem. To nie jest labirynt, to jest korytarz. Co to jest za bloczek? Fajny jakiś. Dobra. Hop na dół. Co jest, kurde? Gdzie ja jestem? Czekajcie, chyba muszę instrukcję przeczytać. A, czekajcie, strzelanie do kartonu. Chwilunia. Ucieczka włazem w labiryncie i ostatni level strzelanie do kartonu. Strzelanie do kartonu, ale co ja mam tu zestrzelić? A, przycisk. No i pięknie. To jest chyba konie. Konec. Konec. No to to jest konec. Hmm, no to pięknie. Słuchajcie, to jeszcze raz na sam koniec odcineczka, słuchajcie, powiem, że jeśli ktoś by chciał mapeczkę dla mnie zrobić, no to serdecznie zapraszam na Discord. Mnie tam można spotkać, można ze mną pogadać, yy, tylko błagam, nie piszcie do mnie, czy z wami zagram, bo jeśli będzie okazja, to ja się sam zapytam. Eee, a, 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 no wie, wiecie o co chodzi. W każdym razie, jeśli ktoś by chciał mapeczkę zrobić, zapraszam na Discord, tam są wszystkie informacje, tam to trzeba wrzucić, tam to yy, yy, wszystko yy, będzie zweryfikowane i tak dalej, i tak dalej. E, także zapraszam was na Discord, a tymczasem dziękuję wam za oglądanie. Jeśli wam się spodobało, zostawcie łapeczkę w górę, zasubskrybujcie kanał, żeby być na bieżąco, a ja się z wami żegnam, także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!